Dzisiaj mamy telewizor Samsung model 37 cali, znany powtarzający program w tych modelach, to jest akurat 37. Prawdopodobnie jest wsiadnięty ten układ. Wyciągniemy całą płytę, no i będziemy wymieniać układ. No i tak mamy tutaj układ nowy. Tutaj leży stary. Może pokażę. Tutaj jest układ stary, który został zdemontowany. Tu jest stary, tu jest nowy. Tu zostało zdemontowane. I te ścieżki zostały po prostu topnikiem wyrównane, wyczyszczone, umyte. Wygląda to teraz dobrze, wyrównane. I teraz będziemy lutować to pod mikroskopem. Zaczynamy.
Między innymi
No i tak działa telewizor poprawnie, jak widać jest wszystko w porządku, nie restartuje, obraz, kolory, dźwięk, wszystko jest.
Protest ma się rozpocząć już za kwadrans i potrwać do 18. Zamknięte zostaną pasy wyłączeń z obu kierunków. Nadal są.